Oceanografia jest unikatowym kierunkiem studiów prowadzonym w wyjątkowym i nowoczesnym miejscu – Instytucie Oceanografii Wydziału Oceanografii i Geografii Uniwersytetu Gdańskiego. Studia mają charakter interdyscyplinarny, integrują wiedzę z zakresu nauk przyrodniczych i ścisłych, a sam proces kształcenia jest ściśle powiązany z prowadzonymi w Instytucie badaniami. Wydział Oceanografii i Geografii Uniwersytetu Gdańskiego to nie tylko oceanografia, ale również 5 innych nowoczesnych kierunków studiów: geografia, gospodarka przestrzenna, geologia, gospodarka wodna i ochrona zasobów wód oraz ichtiologia morska. Wydział posiada wyróżniającą ocenę instytucjonalną Polskiej Komisji Akredytacyjnej. Wydział Oceanografii i Geografii od tego roku wprowadza nowy kierunek studiów – gospodarka wodna i ochrona zasobów wód. Nowoczesna baza dydaktyczna i badawcza wydziału zlokalizowana jest w dwóch miejscach: na kampusie gdyńskim z siedzibą Instytutu Oceanografii oraz na kampusie bałtyckim, gdzie mieści się Instytut Geografii. Ponadto wydział dysponuje dwoma placówkami terenowymi: stacją morską z fokarium w Helu i limnologiczną w Borucinie nad Jeziorem Raduńskim. Od 2014 roku studenci odbywają ćwiczenia terenowe na Bałtyku podczas rejsów badawczych w nowoczesnym katamaranie Oceanograf. Jeśli waszą pasją jest morze i otaczające środowisko naturalne, to nie znajdziecie dla siebie lepszego miejsca niż Wydział Oceanografii i Geografii Uniwersytetu Gdańskiego.
Mogę tylko powiedzieć, że zapraszam. Naprawdę, nie ma takich drugich studiów w Polsce.